Rafał Gaweł, który zyskał w internecie pseudonim Knur, to skrajnie lewicowy aktywista, założyciel i przez wiele lat szef tak zwanego Ośrodka Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych, O M Z R I K. Ośrodek od lat zajmuje się szczuciem i donoszeniem na polskich patriotów i katolików oraz wspieraniem Tuska i lewicowej agendy pod przykrywką walki z rzekomymi przestępstwami rasistowskimi. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Gaweł został skazany na dwa lata więzienia za oszustwa finansowe. Wówczas uciekł do Norwegii, przedstawiając się jako prześladowany politycznie przez rząd PiS. Od tamtej pory jest ścigany listem gończym. Teraz na jaw wyszło, że ma na koncie znacznie więcej wyroków. Wyciekły nowe dokumenty w sprawie słynnego antyfaszysty. Na swoim profilu w serwisie X opublikował je Red Jacek Międlar. Rafał Gaweł, bo o nim mowa, w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku usłyszał prawomocny wyrok dwa lat bezwzględnego więzienia za oszustwa i wyłudzenia. Kary tej nie odbył, ponieważ wraz z żoną i dzieckiem uciekł z kraju i do dziś jest ścigany przez policję listem gończym. Kryminalista zbieg ukrywa się w Norwegii, skąd kontynuuje ataki na Polaków pod pozorem walki o przestrzeganie prawa. S I C. Wersja Gawła o tym, że jest ofiarą zemsty PiS, nie ma pokrycia w jakichkolwiek faktach, gdyż postępowanie przeciwko niemu wystartowało w dwa tysiące czternastym roku, jeszcze za rządów koalicji P O P S L. Trudno też uznać, aby PiS sporządził fałszywą listę poszkodowanych przez Gawła osób prywatnych i podmiotów publicznych. Wśród ofiar Gawła znalazły się bank, trzy fundacje, urzędy, a także kilku przedsiębiorców. Przestępca zdefraudował nawet część pieniędzy, które otrzymał na utworzenie projektu antyrasistowskiego, jakim jest O M Z R I K. Po skazującym go wyroku sędzia sprawozdawca uznała za rzecz bulwersującą, iż twórca ważnych społecznie inicjatyw uczynił z wyłudzania pożyczek i dotacji sposób na wygodne życie. Jak mówiła, tworzył on pozory działalności pro publico bono, a pożyczki i dotacje przyznawane na finansowanie projektów obywatelskich przeznaczał na własne cele. Do tej pory wszyscy byli przekonani, że przestępca Gaweł ma na koncie tylko jeden prawomocny wyrok i jest ścigany pojedynczym listem gończym. Tymczasem dzięki Jackowi Międlarowi, który opublikował dokumenty z Krajowego Rejestru Karnego, wiemy, że nic bardziej mylnego. Kryminalista Gaweł ma na koncie łącznie sześć wyroków karnych. Gdyby miał odsiedzieć wszystkie, jeden po drugim, byłoby to łącznie osiem lat pozbawienia wolności.
Ponadto, oprócz licznych kar finansowych, ten ukrywający się przed wymiarem sprawiedliwości, patologiczny oszust kryminalista otrzymał łącznie karę dwadzieścia trzy lat zakazu prowadzenia działalności gospodarczej na terytorium R P oraz dwanaście lat zakazu pełnienia funkcji kierowniczych we władzach stowarzyszeń. Co więcej, wydano za nim dwa listy gończe. Jeden znamy. Dotyczy odbycia kary więzienia, przed którą uciekł. Drugi związany jest natomiast z postępowaniem w sprawie fałszowania pieniędzy lub papierów wartościowych. Artemy trzydzieści. Sprawa jest w toku. Co ciekawe, w ramach tego postępowania drugim z podejrzanych jest partner Gawła, Konrad Dulkowski. Na koniec warto nadmienić, że kilka miesięcy temu dziennikarz śledczy Leszek Szymowski ujawnił treść opinii psychiatrycznych Gawła ze spraw karnych, które dowodzą, że jest on zaburzonym narkomanem, zajadającym się narkotykami i dopalaczami, w wyniku czego słyszał głosy, doświadczał narkotycznych wizji oraz bywał w wielotygodniowych stanach psychozy, co budzi dodatkową wątpliwość co do wiarygodności jakichkolwiek jego zeznań, które mogły i mogą mieć walor po prostu ostrych stanów urojeniowych. W szczególności, że jego opowieści pokroju, że politycy PiSu chcieli zrobić mu krzywdę i dlatego nie wraca do Polski, spełniają kryteria manii prześladowczej, będącej jednym z objawów psychozy amfetaminowej lub będącej następstwem spożywania dopalaczy. Miejmy nadzieję, że państwo polskie choć raz stanie na wysokości zadania i ten obrzydliwy przestępca wreszcie trafi tam, gdzie jego miejsce, za kratki. Niestety, dopóki Ministerstwem Sprawiedliwości kierują ludzie tacy jak Zbigniew Ziobro czy Adam Bodnar, można o tym jedynie pomarzyć.